Hejka, hejka, takim nieogarem Was witam, ale dzisiaj chcę się Wam pokazać, ponieważ robię Ninie paznokcie i zaraz ją zobaczycie. Nina ma najpierw takie po tipsie. <coughs> Tu ma jeszcze tipsy, a to jest Nina.
Hej.
O, dobra, widać. I zobaczcie, co z tych pazurków stworzymy. Dum, dum, dum. Dobra. Tak wyglądają pazurki Niny. Myślę, że spoko. Nina, jak Ci się podobają?
Szał jest. Weź przestań. Nie nagrywaj mnie. Nie, Dorota, jeszcze raz. Musimy to nagrać.
Nina, jakie są Twoje wrażenia?
Spoko, takie świąteczne, no nie?
A czemu smuteczek?
Siedziałam tutaj 4 godziny.
Ale mamy chociaż za to takie cudeńka. A wiecie co? Ja Wam coś jeszcze powiem. Teraz nie o, teraz widać, bo pod światło. Syrenka, syrenka. Nina jest moją drugą testerką. Jeszcze mam trzecią testerkę, a do trzeciej testerki jadę jutro. A to
Komentujcie, lajkujcie i...
jeszcze raz, poczekaj.
Ja to ty mówisz subskrybujcie, bo to jest trudne słowo.
Nie, raz, nie no, i Komentujcie.
Lajkujcie. Kurwa, zapomniałam znowu.
3,
Ostatni raz. 3.
4.
Komentujcie, like. Ja robię wtedy lajkujcie i subskrybujcie.
Już?
3, 4.
Komentujcie.
Lajkujcie i subskrybujcie.
Subskrybujcie. Dobra, jeszcze raz.
Aż mi ręka zemdlała. Wyjdź, bo ja wtedy nie zrobię. Zamknę drzwi. Włamała mi się na vloga. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Nie, nie wyszło. Nie no, uspokój się. 3, zaraz zaczynamy. 3, 2, 1 i włamała mi się na vloga. Komentujcie, lajkujcie i subskrybujcie. Pa!